No proszę Państwa, no to jest właśnie to dzieło natury, co przyroda stworzyła. Tutaj mamy drzewo wielkie, a tu kiedyś było drzewo i co z niego zostało? No proszę bardzo, bardzo ładna rzeźba, nie? Można by powiedzieć. A tutaj jeszcze jedno drzewo jest. Bo my tu jesteśmy, proszę Państwa, jak na Ukrainie. W stepie szerokim. Witam Panią. Co Pani tu robi?
Wracam do domu.
Do jakiego domu? Przecież proszę Panią, daleko od domu stepy szerokie, jakie domy? Tu nie ma domów. Tu nie ma domów. Proszę Panią. Tutaj są ino pola, łąki, jeszcze nie zielone, a już niedługo się zazielenią te pola. O, tu następne drzewo stare. To pani tutaj hoduje jakieś jabłonki, czy co to jest? Co pani ma na tym drzewu? Na tej łąku? Stepy szerokie. No proszę Państwa, stepy szerokie to tak wygląda. Nie ma ludzi. No w ogóle nie ma ludzi, proszę Państwa. Gdzie my jesteśmy? No proszę Państwa, tak muszę Wam powiedzieć, że są takie jeszcze tereny. I to w Gdańsku. W Gdańsku to są takie tereny. O, cóż to. Proszę bardzo, jakie tu ładne roślinki są. Roślinki jakieś są. Ptaszki śpiewają. Ptaszki latają, wróbelki, elemelki. No. I tak to jest tutaj. W stepie szerokim. Jedną panią spotkałem, a więcej nie. Tylko jedną panią. Co tu chadza? No, tutaj jakieś górki są. Górki pod górki mamy. Tak to wygląda. No tam już widać las. Co nie ma nas? Trzeba iść do lasu, hopsasu. W stepie szerokim trochę lasu. A my bez te pola rozmaite. Proszę pani, a co to za pani zasiała tutaj na tym polu? Co pani tu siała? A co to urosło tutaj? Takie zboże rozmaite, czy co? Co pani tu zasiała? To pani pole? A czyje to jest pole? Proszę panią, no co pani tutaj ściemnia? Niech pani powie, co pani tu zasiała lepiej. Idziemy tam do drogi. Do drogi, proszę panią. Ola Bogi, idziemy do drogi teraz. Bo tam jest droga szeroka. Idziemy na drogi. O, i tu się drogą prostą pójdzie. No, proszę Państwa, jak widać pola rozmaite. Tu witam, znaczy żegnam Was, bo już te trawy mnie obrosły. Redaktor Sławomir Ziembinski, no z pól rozmaitych na Stogach w Gdańsku. Ahoj.